Jezus powiedział do swoich uczniów: uważajcie, czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy czas ten nadejdzie. Bo rzecz ma się podobnie jak z człowiekiem, który udał się w podróż. Zostawił swój dom, powierzył swoim sługom staranie o wszystko, każdemu wyznaczył zajęcia, a odźwiernemu przykazał, żeby czuwał. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, kiedy Pan domu przyjdzie z wieczora czy o północy, czy o pianiu kogutów, czy rankiem. Bo niespodzianie przyszedłszy, nie zastał was śpiącymi. Lecz co wam mówię, do wszystkich mówię, czuwajcie. Oto słowo Pańskie. Usiądźcie na chwilę. To już kolejny pewnie adwent w naszym życiu. Pewnie kolejny raz e, słyszymy o tym, że mamy czuwać, że jesteśmy wezwani do czuwania, do oczekiwania. E, Będziemy słuchać i wszystkie czytania będą nam podpowiadać, e, też przez ten okres Adwentu będą podpowiadać, co znaczy czuwać, jak czuwać, że to jest takie zwyczajne stanie bez ruchu. Ale podobnie nieraz jak okres Wielkiego Postu, coraz częściej mi się wydaje, że się zdarza w naszych sercach takie pragnienie oczywiście przeżywania Adwentu i okresu Wielkiego Postu bardziej w sferze duchowej, nie w zewnętrznej. Sfera duchowa, która jest bardzo ważna, która rzeczywiście zmienia nasze serce, podejście do świata, do tego, co jest obok nas, uczy nas wolności, ale bardzo często poza tym nic nas nie kosztuje. Czyli trochę jak z tym czuwaniem, co w Adwencie oznacza w moim życiu, że będę czuwać, że będę się uczył czuwania. No to powiem sobie, fajnie, Panie Jezu, jestem gotowy. I na tym bardzo często się będzie kończyło. Coś, co w Wielkim Poście, co oznacza dla nas post, Wielki Post, bardzo często w sferze duchowej, że my no, pracujemy nad sobą, się umartwiamy, postanowienia robimy, ale co w sferze zewnętrznej to oznacza? Bardzo często nic. Coś, co rzeczywiście w Adwencie nam się bardzo często kojarzą roraty, że roraty nas kosztują, że musimy wstać, uczyć tego czuwania, że musimy zaplanować sobie dzień w dzień, kolejny dzień, dzień wcześniej, że musimy uporządkować pewne rzeczy, żeby znaleźć czas na przykład na te roraty poranne. To mnie kosztuje. Zewnętrznie kosztuje. Zobaczcie, że dzisiaj Pan Jezus mówi do apostołów o tym, że mają czuwać, że mają być zawsze gotowi, że mają się zachowywać jak słudzy, których Pan wyjeżdża, zostawia im pod zarządem pewne rzeczy, ale nie wiadomo kiedy wróci i lepiej, żeby nie spali wtedy, kiedy wróci.
I to na koniec Jezus mówi, ja to mówię nie tylko do was, ale do wszystkich. Czyli zakładamy też do nas. I teraz, co, co w moim życiu oznacza to, że Pan Jezus mi mówi, że mam być zawsze gotowy, zawsze gotowa? Bo dla apostołów to był konkretny sprawdzian. Bo kiedy poszli do Ogrójca, Jezus się modlił w ogrodzie oliwnym, bo za chwilę mieli go pojmać. Mówi swoim apostołom, czuwajcie. Już nie, słuchajcie, w sferze takiej duchowej, że takiej metafizycznej, że my jesteśmy gotowi wewnętrznie na to, żeby czuwać. Nie, czuwajcie. Odszedł, modlił się, za chwilę wraca i nawet godzinę nie potrafiliście ze mną czuwać. Czy słuchajcie, to wezwanie Pana Jezusa do czuwania nie jest tylko i wyłącznie takim w sferze wewnętrznej, że my jesteśmy gotowi, że... Nie, ona ma być też bardzo często w sferze zewnętrznej. Że po mnie na zewnątrz też widać to, że jestem gotowy do czuwania. Nie, nie tyle, że gotowy, czuwam. I rzeczywiście w Adwencie znowu ten Adwent nam przypomni. Oczywiście wezwanie do czuwania jesteśmy cały rok, nie tylko teraz, ale teraz w szczególny sposób nam będzie Adwent przypominał, co znaczy czuwać. Ja myślę, że dobrze, że mamy na początku tego Adwentu także tego patrona, świętego Franciszka Ksawerego, bo można powiedzieć, że on jest patronem Adwentu, że to rzeczywiście jest święty, który żył Adwentem. Bo kiedy oczywiście w pewnym momencie znamy go z tego, że był wielkim misjonarzem. Zakładał misję w Indiach, był odpowiedzialny za tę misję. Potem jego marzenie było Japonia, pojechał do Japonii, potem Chiny, tu już nie wyszło, zachorował, umarł. Ale zanim to się stało, zanim stał się patronem misji, bo stał się, jest teraz największym patronem misji, to zdarzyło się tak, że do Indii miało jak pojechać dwóch jezuitów. Wcale nie on. Przygotowywali się. Mówimy, że tak my przygotowujemy się mentalnie, duchowo i tak dalej. W pewnym momencie jeden zachorował, czy nie mógł pojechać. Drugi dostał inną misję. Ignacy woła Franciszka i mówi mu, potrzebuję, żebyś pojechał do Indii. Na to, co powiedział Franciszek? Dobrze, pojadę. I słuchajcie, na tym polega bycie czuwającym. Na tym polega bycie gotowym. Powiecie, no ale w dzisiejszych czasach, no przecież on nie znał języka, nie znał kultury, mógł się, nie mógł się przygotować. Pojechał. Bo tak żył, że był gotowy pojechać, że, że nie tyle był gotowy, pojechał. Dobrze, pojadę.
Bo wiecie, to trochę tak dzisiaj jest, kiedy Jezus mówi o tym, że ma przyjść, śpiewamy Maranata na początku, śpiewamy bardzo często w czasie Adwentu Maranata. A co to oznacza? Przyjdź, Panie Jezu. Kiedy? Teraz. Kiedy tylko chcesz. Nie, że kiedyś. Czy śpiewają, słuchajcie, Maranata, to nie jest tylko tak, że my tak ckliwie sobie pośpiewamy, lepiej się poczujemy, że Maranata i że to ładne, że przyjdź Panie Jezu i może przyjść do naszych serduszek. Nie, Maranata oznacza koniec świata. To, że dzisiaj się kończy moje życie. Że jestem na to gotowy, gotowa. Dzisiaj. Nie. To gotowość polega na tym, nie w takiej sferze metafizycznej, duchowej, jakiejś takiej... E, to, że przychodzi i on mówi, no to idę, chodź. A mówi, nie, Panie Jezu, to wiesz co, bo tak przez dwie godzinki mi daj, bo jeszcze muszę pewne rzeczy zamknąć. Daj mi jeszcze dwa tygodnie, bo muszę tam z tamtą osobą porozmawiać. Daj mi miesiąc, bo jeszcze muszę kogoś zabezpieczyć. Nie. Właśnie słuchajcie, po to nam jest Adwent i po to nam Adwent chce przypomnieć cały ten, że jestem gotowy już dzisiaj. A czy jestem gotowy? Wiadomo, że <laughs> bardzo często nie. Ale nawet to, że ja sobie przypomnę, że tak bardzo mi brakuje jeszcze do tego, żeby być gotowym. To ja kładąc się spać, proszę Pana Boga, Panie Boże, daj mi jeszcze jeden dzień, bo muszę kilka rzeczy załatwić. Ale mam być gotowym, gotową. I po to jest Adwent. To nie jest tylko wyśpiewywanie, to, że śpiewamy sobie ładnie i ckliwie, bo pieśni adwentowe są ładne. Ta wielka tęsknota, która wybija. Za tym, że przyjść Panie Jezu, bo my tu jesteśmy tutaj, On jest tam. Ale znowu to nie chodzi o to, że On przychodzi do nas, tylko że tak naprawdę to przyjście do nas oznacza, że my idziemy do Niego. Że my do Niego chcemy iść. W Adwencie dużo będzie o tęsknocie. Święty Franciszek też tęsknił. Część z was pewnie zna jego historię. Był jednym z pierwszych towarzyszy Ignacego. Zaprzyjaźnili się. I w momencie, kiedy Ignacy go wysyła do Indii, ani jeden, ani drugi nie wie o tym, że już się nie zobaczą. Pisali do siebie listy. Listy szły dwa, trzy lata. Płynęły bardziej. Tęsknili. Może nie, nie chodzi o jakąś taką przyjaźń męską, tak dalej, ale oni zapragnęli stworzyć grupę przyjaciół w Panu. I stworzyli ją. Chcieli być razem, razem coś tworzyć. I nagle się rozłączają.
I wiecie, ta tęsknota, która nie jest tęsknotą romantyczną, nie jakoś tam miłosną, ale zwyczajna taka tęsknota za kimś, to jest dla mnie ważne, z kim chcę przeżywać życie. I tęsknota, która nie, nie jest destrukcyjna, nie jest niszcząca, nie jest paraliżująca, nie jest depresyjną tęsknotą. Bo ta tęsknota moja do Pana Jezusa, kiedy ja wołam Maranatha, to nie jest tak, że teraz ja będę płakał sobie w fotelu i mówić: Panie Boże, jak za Tobą tęsknię i to w ogóle nie jestem w stanie nic zrobić, bo ja za Tobą tak tęsknię, już weź mnie do siebie, nic nie będę robił. A jutro kolokwio, zaliczenia, nie? No ale Panie Jezu, ja tak za Tobą tęsknię, że nic nie jestem w stanie robić. No właśnie ta tęsknota nasza chrześcijańska jest tęsknotą twórczą. Jest tęsknotą kreatywną. Jest aktywną tęsknotą. Że Franciszek, który tak naprawdę nawet nie zdążyli razem ustanowić pewnych reguł, zasad funkcjonowania zakonu, gdzieś tam na obczyźnie, gdzieś daleko, w Indiach, potem w Japonii, działa i pracuje. Przez to nawet podpada papieżowi, bo bardzo nuncjuszowi zależało na tym, żeby Franciszek był trochę takim menadżerem tych misji. A Franciszek nie był w stanie usiedzieć. Chodził od wioski do wioski, uczył katechizmu, chrzcił, szedł do kolejnej, kolejną stację misyjną zakładał. A on miał tylko to organizować. Nie był w stanie usiedzieć. Został, do, został wysłany do Indii, zamarzyła mu się Japonia. Pojechał do Japonii, żeby mówić Japończykom o, o Panu Jezusie. Przeszedł Japonię, stwierdził, no to teraz czas na Chiny. Twórczo przeżywał tęsknotę z Panem Jezusem i za Panem Jezusem. I teraz moje życie chrześcijańskie, tęsknota za tym, że koniec świata może stać się dzisiaj, oznacza to, że ja planuję o tym, co zrobię jutro. Planuję o tym, co zrobię za tydzień i nawet jeżeli trzeba, biorę kredyt na dwadzieścia pięć lat, nie licząc na to, że Pan Jezus mnie weźmie wcześniej i bank, bankowi nie będę musiał oddawać. No nie, biorę kredyt, bo <laughs> liczę na to, że jednak spłacę ten kredyt, nie? Bo na tym polega nasza chrześcijańska tęsknota, nasze czuwanie, że ja czekając, wiecie, tak trochę w rozkroku, nie? W jednym, jedną stopą czuwam i czekam, że Pan Jezus mnie już weźmie, a mimo wszystko drugą stopą działam, pracuję, organizuję. W końcu jestem odpowiedzialny za ten świat, za mój świat, który tworzę.
I tym jest Adwent. Dlatego Franciszek nie tylko metafizycznie przeżywał, nie tylko duchowo przeżywał Adwent. On to przeżył na, na sobie. On całym życiem swoim pokazywał, co znaczy Adwent. Co znaczy być człowiekiem Adwentu. I nie tylko na tym skończył, bo poszedł dalej, przeżył całe życie Jezusa, Jego śmierć, kryzysy, które przechodził, w końcu też przeżył zmartwychwstanie. Bo my nie tylko siedzimy w Adwencie. Dla nas cały rok jest ważny i cały rok przeżywamy, całe życie Jezusa przeżywamy razem. Zapraszam was do wspólnej przygody na, na tę niedzielę Adwentu, który jest bardzo krótki w tym roku, ale przede wszystkim każdego dnia, kiedy kładziemy się wieczorem spać, pomyśl sobie o mijającym dniu. Pomyśl sobie, czy jesteś z niego dumny, dumna. Pomyśl, co jeszcze ewentualnie jutro byłoby do zrobienia. Ale w totalnej wolności, jeżeli Pan Jezus nam pozwoli to zrobić, to zrobimy. Ale żebyśmy wolnie szli spać, że jesteśmy gotowi dzisiaj odejść. To jest piękne życie chrześcijanina.